Hej, witajcie widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Troja Total War. W dzisiejszym odcinku y, zrobimy, no wiecie, bla bla bla, bla FIFA Rafa, co to jest? O, jakieś konsekwencje Konfederacji. No i znowu mi się nie nagrało początek, ale tylko po prostu kupiłem trochę od Kymę brązu, żeby w następnej turze nie być bankrutem tym tak zwanym. O, to w ogóle coś się zrobi w następnej turze, co, po co my idziemy? Po milion? Nie, no może po milion nie. A po to, żeby <laughs> minus dziesięć utrzymania. Dobra, tu jest Agamemnon. Kurwa, jakiś wspaniały. Yy, przy tym się ruszyłem wszystkimi. W następnej turze już sobie ustaliłem, że to będziemy budować.
Prince Hector
O to. Rydwany, potrzebujemy więcej rydwanów. Ciężkie rydwany trojańskie. <laughs> O, ale patrzcie, jakie dobre. A, ojejku. Raz rydwan bojowy szybko Anatolii Achai. No wiem. Wiem. Gram w choja, to się znam. Nie, no może nie. O, jeszcze, może, może rozdajmy to już.
may find my dubious skills of use.
Co by tu rozdać? Co by tutaj dać? Co by tutaj dać? Mm, dobra, to jest spoko. Lepsiejsze. No i luks. Ty później idziesz... Yy, o, tu. O, no. A ty mieliśmy w, w następnej turze chyba atakować. A w sumie nie wiem, czy tego nie, nie połączyć tych oddziałów. To jest kurz... To jest już przeżytek generalnie, mój e, drogi bracie, papałysie, ale te jednostki to już przeżytek, można powiedzieć.
Blessed by beauteous Aphrodite,
Ci... Mówię to szermierza, u niego to są ci topornicy frygijscy.
Helen's beloved,
Połącz to, połącz. No i pięknie, pa.
ever faithful.
No piękną zrobią armię, no może oprócz tych kilku, no ale tych to my mu przydzieliliśmy, a oni tych to my od na sam początek. Nawet nie wiem, czy byśmy się nie cofnęli.
I take what I will.
Nie, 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 nie. Po prostu sektorem razem będziemy atakować.
Hector of the Shimmering Bell.
O, tu będziemy mieli taki...
Och, Teby o siedmiu bramach! Wielkie nieszczęście spotkało króla Tydeusa i jego sześciu towarzyszy, gdy ci niegdyś wyprawili się na to miasto.
Tydeusa. A no, to było te. W...
Teraz ich strata odciska się piętnem na młodym pokoleniu.
No. To było w tym, w... W tym, jak to się nazywa? W... No były ta lektura szkolna.
Paris of Troy.
Ta typiara, co się puszcza, jest ten typ z... Ten typ, co się z własną matką puszczał. Dobra, koniec tury. Nie będę przedłużał, ale w sumie wrócę do was, jak coś się wydarzy w następnej turze, więc no, yy, chwileczka. Już wróciłem, o, daliśmy nawet tutaj minus dwanaście do wyrobuku, spoko, ale ja to nie to chciałem, dobra, porażka, jakieś gówno, ale niestety, kurde, ci, o, parszywe gnojki zdobyły mi Pritasosis, co to jest za armia? W ogóle my walczymy, kto to jest?
I can't do it.
I doubt things will end well with Troy.
Manis... Myzja. Panie Myzjanicy, co wy na to? Kurwa, spowaliło chyba. My Myzjanie, to jest tak zwany. A to jest gówno, pokaż, ładnie tu jest, ładnie, a tutaj?
Veteran strategist.
Hmm.
Your triumph is assured.
Moglibyśmy podejść, spróbować zacząć oblegać to. Bo to jest gówno jednostki pewnie.
Strike them down. I
Biedo piechota tak zwana. Biedo piechota, na automacie by siadło. Gówno by nie siadło. Ach, dobra, może do, zaraz do was wrócę. Po tej bitwie szybko. A wiecie co? Dobra, stoczymy sobie tą bitwę, bo to rydwanikami zawsze... No mam teraz po trzy rydwany w jednym, ta? Chyba ta. Zawsze ładnie się widać. No szybko, szybko. Halo, many. Czy to ładujesz, ładujesz? A listy frygo... Te kurde sprzed miliardów lat. Cie. O, uff. Już się, już się zesrałem, mogę wam powiedzieć. Tu rozmieść wojska. Siup, siup. Siup. I luks. Patrzcie, poka pokaże się rydwan. Ale koniki, ho, ho, ho. Dobra, rozpocznij bitwę. Najbardziej zależy, żeby jak jakoś kurwa. A, i tak się już rozstawili, niedobrze. To może spróbujcie po prostu szarżę zrobić, a wy na nich się wbijecie później. Jedźcie tędy i później tu wjedziecie. Albo nawet tutaj możecie od razu wjechać. Szarża, panowie, szarża. Wy się tu rozstawcie. Na razie o tak, a ty tutaj i prędkość, wigor i wszystkie rzeczy naraz. Szarża, panowie. Oni będą uciekać, lamusy jedne. W las. Ataken. Panowie, ataken. Ataken. Naprawdę się w krzakach zablokowaliście, jak jacyś frajerzy. Panowie, wy nie jesteście frajerami przecież podobno. No, będą strzelać po nich. Dobra, to ty idziesz na tych. Ale wyjdź przez to, przejdź przez to, to będzie się o wiele łatwiej. To jest taki protip.
Twoi wojownicy dostrzegli ukrytych przeciwników.
Ukrytych przeciwników. Czyli to ty się wbijasz w tych. A te rydwany niech jadą. Poczekaj, zatrzymaj się. A ty teraz idziesz tutaj. W sumie wy wszyscy możecie na tych iść. Tylko ty na tych. Hia, atakę. No gadać, że mi zniszczą jeszcze te rydwany. Ale wy może szybciej, nie. Ty ich gonisz, cały czas gonisz, rozumiesz? Możesz wjechać chwilowo. Dobra, pięknie, jedziecie, jedziecie. Proszę przejdźcie się przez nich, powinniście dać radę. Aż takimi idiotami jesteście chyba. Dobra, pięknie. Teraz idziecie tutaj.
Dobra. Dawaj te rydwany tam. Będą się męczyć, kurde. Chłopaki. Zatrzymaj czas i pokaż, co tutaj się dzieje. Skupię się wszyscy na tych może, ty, czy coś. Czy coś. Eee, e, e. Idź może w tych się wlej trochę, co? A, ty też masz rydwan. Kurwa, to weź sobie wyłącz. Zrób szarżę tutaj. Ty masz rydwan. A niech wszyscy, wszystkie rydwani tam jadą. A ci będą strzelać w nich, no muszą. No to jedź w nich, bo oni są widać ułomni. A te rydwany tak samo ułomne są. Dobra, szarża, panowie. Kurwa, no łom, debile. Czemu te rydwany są takimi, idiot, takimi idiotami? Ktoś mi powie? Co, oni uciekają? Zatrzymaj to. Tak, ty idziesz tam. Ty idziesz tam, a ty idziesz tutaj. A te rydwany może dadzą sobie radę, nie będą ułomne jak do tej pory. W sumie ty możesz ich gonić, mi się wydaje. Marsz Hermesa, to to jest spoko. W sumie weź ty o w tego strzelaj. I włącz sobie te gówno. To też jest bez sensu całkowicie, mi się wydaje. Nie gadaj, że te rydwany mi się psują. No, się nie psują. No pięknie, pięknie. Ty jedź tutaj. Te rydwany to robią. Dawaj tutaj. Atakę. Szarża na nich. Dacie radę? Aha. A ty co robisz? Idź w nich. A te rydwany co robią? Kurde no. Męcz się, będziesz się męczył teraz, no bo nic nie zrobisz. Się ustawili w jakichś krzakach, krzaczorach. Idioci jedni. Bie- będą biegać, no będą. Dobra, trzeba ich jak najbardziej, jak najszybciej rozbić w ten sposób, że ty idziesz tutaj.
Jedna z twoich jednostek wyczerpała zapas amunicji.
Goń ich, bo tutaj idź bardziej, może ty sam sobie dasz radę, ale nie, ty w sumie goń ich, goń ich, goń ich. No już zniszczyli mi, a nie, nie zniszczyli. Dawaj tutaj. A ty dawaj tutaj na przykład. Bo najlepiej nie, kocham te rozjeżdżaj ich. A ty kurwa jesteś łomny czy łomny mi powiedz? Znaczy to jest bez sensu, jak się taki będzie jeden oddział, który będzie latał w tej to dobrze, że mamy choć trochę tych główien całych. Aha, ty będziesz jechał. Goń go, ja pierdzielę. My, my i tak mamy czas, oni nie mają czasu. Aha, teraz oni będą od tyłu strzelać w ich. Dawaj te rydwany, ich tam jadą. Charioteers. A ty jedziesz tam? A ty tam biegniesz, idiota?
Twoi wojownicy tracą ducha.
Co? No niech tracą ducha i tak są oni ułomni. Że dali się tak powalić.
No, ale nie gadaj, że oni jeszcze zdążą salwę oddać, no właśnie. No w plecki mi się wbili, oni się boją, a ty idziesz tam, typie, atakujesz. Jezu! Takie no, gumwo. Jedź tutaj, tu jedź, tylko żeby znowu się nie schowali. To jest takie gówniane, że też powinno być powiadomienie, że na przykład oni się schowali, co nie, bo to jest bez sensu. Stoi taka jednostka i później strzelają.
Twoi wojownicy odzyskują animusz.
No i dobra. No to dawaj na tych. Bez sensu, tak bez sensu, że to szok. Bez, bzezens. A ty jedź, jedź. Nie, nie będą jechać, będą ich się biegać w kółko. Dobra, oni gonią już. A ty jedziesz może normalnie tędy? Czemu tędy nie jedziesz, mi powiedz. Haha, dobra, jesteście w kleszcze złapani, here. Łatwo z wami, lamusami. A ty możesz zrobić szarżę tutaj? Hija. Wy też możecie hija, bo inni później z tamtych się na tych pośle. Jezu, ale lamusy. Chyba największa lamusiarnia, jaka, jaka istnieje ta bitwa, wam powiem, jest. Gods go with us. Atak w nich. A czemu my o miasto w ogóle nie walczymy? Powinniśmy o miasto walczyć, iks de em.
Master tactician.
Wiedź w nich.
Troy endures.
Ach. A weź na chwilę teraz, teraz tu odjedź trochę. Dobra, poczekaj czas, żeby wszystko ogarnął. Dobra, tak, ty idziesz tutaj. Ty idziesz tu, ty idziesz tu, ty idziesz tu, ty idziesz tu. Dacie radę przynajmniej to ogarnąć, mam nadzieję, a wy tu idziecie. No. A wy na tych. Bo chcę zobaczyć, czy jak trochę odjadę tym rydwanem. Kurwa, odjadę, idioto! Odjadę tym rydwanem! No debil, debil. Mówię odejdź, a on się bije. Odjadę, debilu, mówię odjadę, to odjadę. Jeszcze raz się w niego wbiję.
Troy is eternal.
No debil, mówię wam, że to jest debil. Dobra. Dobra, chyba jest luks. Ale wy jesteście zmęczeni? Aha, oni cały czas biegają, nie są zmęczeni. No, zaczepiście. Zarom kurde biście. A i ty... Co za szarża była mi powiedz?
Troy will triumph.
Dobra, to bij ich po keskach jak chcesz. Jak nie, to nie. Nie będę się z ciebie z pierdzielił. Naprawdę, to jest bez sensu. Będę tak latać w to i we w te, w to i we w te. A, i oni się tu schowali do tego lasu. No nie no, kurde, za, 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 zajebyście. Dobra. Teraz wy możecie tu iść.
Możecie tu iść. Czy wy możecie tu iść? Dobra. Może przynajmniej to już zdążycie złapać. A ty czemu w tych nie atakujesz? No nie, no to jest kurde największy debil, jakiego znam. Jaki może istnieć. Dobra, ja dokończę tą bitwę i zaraz się widzimy. Dobra, jak już widzicie, zrobię tą bitwę. Powiem wam, że to była kurde tak nudna bitwa. Cały czas musiałem z nim jeździć, z tymi rydwanami. Tam wszędzie był las, jakby pamiętaliście. No może nie wszędzie, ale cały czas w kółko. No i tutaj była... O, nie gadaj, że... O, myślałem, że już skraszowało mi. Widzicie, to jednak jest... Trzeba miłować życie za to, że nie raz czasami ci crashuje, czasami ci inaczej. Czasami ci bot się specjalnie podkłada. Piękne, życie jest piękne, życie jest radość. I tak dalej, et cetera, et cetera. Dobra, zajmij. No to i tak było nasze, <laughs> przecież X D.
I have done well.
Zajęte? Lux, to weź siedź w tym.
Your triumph is assured.
I może do re rekrutu jakiś.
I hear and obey.
Za dwóch tych przynajmniej. Co to jest to, to, to takie o, złote? A, wyposażenie hefa. Takie buty. Dobra. Potrzebujemy jeszcze troszkę tego. Y, no w sumie dla surowców mamy tego, tego, wszystkiego, kurde. Bieda w tym kraju jest taka, że...
I'll have to refuse.
Ach, czego nie ma w tej...
It will be epic.
Czego w tym biednym kraju nie ma, można powiedzieć. Mm. Ty płyniesz tutaj. To idź do Kolofononosu jednak.
Secure the perimeter.
Jednak do Kolofononosu idź. Ale mieliśmy tu jeszcze tą jedną dużą, wielką, piękną, potężną armię.
I'll win or die trying.
O, kurde. Żeby sobie nie wiem, gdzie iść.
I see the bigger picture.
O. Proszę, żeby uzupełnienia były, tu są. Here. Dawaj to. O, już to masz przydzielone. A, już, e, już tu jestem. O chole, o cholera. <laughs> Dobra. Y, to już spoko. Dawaj to. Much more better. To jest to, a to jest, dawaj to. Kurde, nie ma nigdzie uzupełnienia lepszego. Niedobrze. Nie robi wrażenia. Ale dobra. Liga Suwańska, bo to fajnie było mieć. O, minus dwadzieścia do wszystkie jednostek utrzymania. A pokaż, może jest jakaś szybka umowa. Ktoś chętny na so, so, Sowiecki Sojusz? No kurde, nie za bardzo. A, a ty, a może na pokój? White Peace ktoś chce? A, a kaniscy. A czemu w ogóle z nimi mam walkę X D?
We might as well try talking, for what it's worth.
Pojedyncza wymiana, dasz mi... Czego muszę mi dać? pięć. Ile będzie mi jutro na mi? Raczej jak jutro? cztery, sześć, dziewięć, osiem. cztery, sześć, dziewięć, dziewięć. Kurde! A ile mi dasz? dwa tysiące mi dasz? Dasz. A trzy tysiące mi dasz? Dasz. A cztery tysiące mi dasz?
No to jest czego akurat już nie. Tak trzy tysiące siedemset może... Raczej jakieś siedemset, pięćset od razu oczywiście mi chodziło. Nie, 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 jednak dwieście, dwieście mi chodziło. Ale tak, tak był wielki okę, tak naprawdę o trzysta mi chodziło. Nie no, to też był żart. trzysta siedemdziesiąt od początku, nie no dobra. O trzysta, trzy tysiące czterysta mi od samego początku chodziło. Nie no, <laughs> ale jestem prankster. O siedemdziesiąt mi chodziło. Nie, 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 pięćdziesiąt. Kurde, może czterdzieści pięć mi chodziło. E, chyba czterdzieści pięć mi chodziło, mi się wydaje. O, tak, tak, chodzi, chodzi. No prawie idealnie czterdzieści pięć. No dobra, to dawaj to. Czemu? Ale proszę, oni mnie zaatakowali, chyba bodajże.
Very well.
Ja walczę teraz z tymi, co wtedy z nimi walczyłem. Tamte frakcje walczyły. Jezu.
I don't know what you Trojans think this will achieve.
To daj mi, kurde, z cztery koła. Nie, czterech nie dasz? A dwa dasz? A daj sobie brąz, jaki masz. A całego może nie dasz, ale tak z czterysta możesz dać. I ile będziemy na minusie? tysiąc, jeden, dwa, pięć, trzy. jeden, dwa, pięć, cztery. U, cholera. No to dawaj resztę w to walimy. cztery, osiemdziesiąt, siedem, pięć, siedem, pięć, cztery, siedem, pięć, mam nadzieję, było. Kurde, sześć może. O, więcej, więcej. osiem. Kurde, to dziewięć. osiemdziesiąt. Nie, siedem, dziewięćdziesiąt dziewięć jest maksymalnie, więc luks. Traktat po, po, traktat pokojowy.
I can do that.
Dobra, jeszcze kogo możemy? Kto chce pokój? Pokój za darmo rozdaje. Aspesos. W sumie poczekaj, bo odzyskaliśmy to, co było nasze. Ta, to dawaj z tym Aspesosem. W sumie po cholery ja, my się bijemy, to nie wiem.
Just what is Troy after?
Może to i... Nie, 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 nie. Dasz mi... Ty mi dasz, ja ci powiem, ty mi dasz trzysta piętnaście brązu, od tego zacznijmy. trzysta piętnaście brązu i zapchamy może tym drewnem, to będzie mi na rozwój ekonomiczno-energetyczny. tysiąc pięćset, kurwa tysiąc siedemset, proszę, żeby było, kurwa taka spora liczba, tysiąc osiemset maksymalna moja, nie, i C P tysiąc dziewięćset. Kurde, jeszcze pięćdziesiąt, może sześćdziesiąt, trzydzieści, dwadzieścia, piętnaście, szesnaście, siedemnaście. Dobra, szesnaście i chlebek na drogę, nawet dwa chlebka. O, nawet chlebka na drogę nie dadzą. Więc luks i traktat pokojowy. Aha, i będziemy w zasadzie tu, że na minusie?
Unfortunately,
Nie będziemy, a tu też nie będziemy. <laughs> Ha, ha, ha. Jestem yy, geniuszem. Ge, gen, ge, genuszem jestem. Dobra, teraz możemy budować. O. Budowa. Góra to jest od brązu.
A nie, bo jak to zbuduję, to znowu też brąz trzeba, muszę wydać. Coś, co bez, bez brązu mogę wydać. To wydaje brąz? Nie wydaje brązu. No dobra, to buduj to, no niech ci będzie już. A tutaj mm, wydaje brąz. Wydaje brąz! Kurwa, gdzie brązu nie będę wydawał? O, to. W tym nie będę <laughs> wydawał brązu. No to luks. Siup. Cieślę jakąś. O, tu w żarcie. Tu możemy. To są mapkiki? Nie wydzielone pola jakieś. Kurde, będę na minusie. Coś w coś zainwestowałem. To coś, co nie powinienem. Dobra, buduj na razie to i kupimy. Ile brakuje? sto czterdzieści dziewięć. Yy, negocjacja, dostatek yy, brązu. Kurwa, nikt nie ma. Tolos. Nie, Tolos ma, ty. Słyszałem, że masz dostatek brązu.
Hector is an honorable warrior, so I'll listen.
Dobra, to patrz to. Yy, ile, ile brązu da, dasz mi za to? Z dwieście, dwieście, nie. Ile nam brakuje? Ale no, no dwieście może dasz. Ty nawet więcej, może z trzysta nawet da. Ta, pff, z trzysta pięćdziesiąt na spokojnie nawet może dać. Nie no, może, może tyle to przyjdziemy, ale czterysta. Nawet z pięćset dasz. Może pięćset nie, ale czterysta pięćdziesiąt, osiemdziesiąt, siedemdziesiąt, sześćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć, cztery, trzy, dwa, no i chlebek na drogę. Chlebka na drogę nie dasz? Dobra, spadaj frajerze. Myk, myk.
I'm happy with that.
Czego macie mało kamienia? To za kamień będziemy od was importował bro-, brąz, będę od was. A oni mają brąz, czemu oni mają tyle brązu? To jest Pylos, nie? Torcitolos, no. A teraz czas na najciekawszą część odcinka, czyli Totalen Krieg.
Prince Paris.
Prince Paris. Akurat od cholery jest garnizon, dwudziestojednostkowy garnizon, kto to widział?
Prince Hector.
Ty możesz iść tutaj. W sumie ty też możesz się cofnąć na to.
Blessed by beauteous Aphrodite.
Yy, to idź. Kurwa. To zaatakuj go po prostu, to rozbijemy szybko tą yy, armię.
Make it count.
No i na automacie my.
Widow their wives.
Straty zerowe. Też tak myślałem. O, sprzedajmy ich. Będziemy mieli przynajmniej choć trochę do przodu z żywnością.
Let them go free. Greatness is acknowledged.
A bo całą tą armię wybyliśmy. Śmieszne. Eee, co to jest?
Come on, then.
Czemu ja to mam? Ja nawet nie wiem, że to mam. Dalej może, nie wiem. A weź no najlepiej rozwiąż, nie będę za ciebie płacił może.
I keep the rituals.
No właśnie, dwieście w to, a w to to duża różnica. Po, ile do przodu jesteśmy? A w następnym turze to chyba wy wszyscy już pójdziecie na wojnę to.
Fair Paris.
Czyli pokaż jeszcze o... A, pamiętam, że mieliśmy tutaj zbudować to. O, to. A to, to jest, a jakieś łucznicy, ja tam na łucznikach nie, nie polegam.
Co to jest? A, jakiś Tyryriros. Ale to się powinno bronić, piętnaście aż ich tu jest. Chyba że jeszcze rozbudujemy jakieś coś do garnizonu. To daje. A, wybrańców Hektora pozwala. A ty masz jakichś wybrańców Hektora?
The Great Protector.
Tak, masz. Wybrańców, kurde, gówna jakiegoś co najwyżej.
There in love and
Dobra, typie, nie będziesz mi marudził, koniec tury chyba. O, jest zarządzenie jakieś dostępne, tylko gdzie? Adrastrea, rara. A tutaj, no to myk. Do wszystkich zasobów. No i koniec tury. Zaraz do was wracam. O nie, jeszcze szpiegu, ach, szpiegu się nie ruszył. Dobra, już tura przeminęła, ale mi się wydaje, że to będzie tyle na dziś. O, jak to? To że znowu nam wypowiedzieli wojnę? Poczekajcie, zaraz zobaczę. Naprawdę? Typie, czemu mi wojnę wypowiedziałeś?
Just what does Troy
Czemu? Dlaczego? W sumie, to jaki ma tutaj garnizon?
for honor?
No spory. To jeszcze poczekaj jeszcze jedną turę i... O, w sumie też mi to zaatakowali.
I can't do it.
A to jest spory garnizon? No tak nie aż tak spory. Ale to odbijemy, bo mam, tutaj mamy te piękne rydwaniki. No to...
Companion of Ares.
A tu nie miało się coś rekrutować? No to nawet na plus wyjdziemy chyba z końcem tury. No wiem, że deficyt surowców. No a co ja poradzę? Nic nie poradzę. A to nie możesz tego naprawić? A to samo się naprawia. Chyba ta. A, to samo się naprawia. Takie buty są. A patrz, co to jest. W sumie ty to będziesz już tam plynął.
Let me at them.
Idziesz. Wiesz co, nawet zaryzykuję i podpłynę na forsownym.
Speed it up. Poseidon protect us.
O tutaj, bo to kurde, aż dwie armie tego Argo zwalonego na łeb.
That is beyond.
Fast attack. A no, ale no wiecie, nawet w tej turze możemy rozpocząć oblężenie.
Shall we?
Ty idź, będziesz oblegał.
Ruin their day.
Ty podejdziesz jeszcze tutaj, yy, obok.
Troy endures.
W sensie hija.
On our way. This will hurt.
Oblegaj, oblegaj.
Don't waver now.
Oblegaj, oblegaj, typie.
Hit them hard.
Cukru te teby to też będą <laughs> splądrowane, tak że to szok.
Defender of Troy.
Żog. A co to jest? A miejsce słynnej bitwy takie zaznaczone chyba. Ta? Pokaż to. To bo to chyba była jakaś bitwa. Tylko nie, nie moja oczywiście. A ty, to może u mnie też jest jakaś, poczekaj, gdzie jest jakaś, była jakaś duża bitwa? O, to miasto, ale nie o miasto, to nie pokaże się bitwa. Tu była spora bitwa. O, z tymi Amazonkami całymi. Tylko gdzie to było? Tu. Hia. O tutaj. Jest coś? Nie ma. Dobra, ale to dacie radę na automacie, panowie? Chłopaki, chłopaki.
Fall upon them.
Albo buduj to, to będziecie mieli większą chyba szansę. Co się dzieje? Czemu aż dwie tury? Co? No to macie co, dużo straty byście ponieśli? No by były spore. Ale czy chce mi się czekać? Nie, dobra, to zbuduj to. A też mi się wydaje, że to będzie tyle na dziś, więc subskrybujcie, lajkujcie, zobaczymy w kolejnym odcinku. W następnym odcinku może nawet to bitwę sobie stoczymy, mi się wydaje. No więc subskrybujcie, lajkujcie, zobaczymy w kolejnym odcinku. No i cześć!